Droga duszo, istnieje pewna niezwykle dumna osoba, która ze wszystkich sił próbuje ruszyć dalej, ale wszechświat objawia mi dzisiaj, że po prostu nie potrafi tego zrobić. Choćby nie wiadomo jak bardzo starała się przywdziać zbroję obojętności i wmawiała sobie, że przeszłość została w tyle, istnieje niewidzialna siła magnetyczna, która przyciąga ją z powrotem do ciebie przy każdym kroku, jaki próbuje postawić w innym kierunku. Jeśli czułeś, że ta osoba zniknęła lub zachowuje się chłodno, wiedz, że to tylko zewnętrzna skorupa rozpaczliwej wewnętrznej walki. Zostań ze mną do końca tego filmu, ponieważ wyjawię ci, dlaczego plan duchowy zablokował wszystkie drogi wyjścia tej osoby, jak jej duma wkrótce legnie w gruzach w obliczu prawdy, której nie może już dłużej zaprzeczać. Aniołowie stróże pokazują, że ta osoba próbowała wszystkiego, aby o tobie zapomnieć. Szukała nowych rozrywek, próbowała obsesyjnie skupić się na pracy, a być może nawet szukała schronienia w obecności innych ludzi, por wypełnić pustkę, jaką zostawiła twoja nieobecność. Jednak Jasnowicka wyjawia, że za każdym razem, gdy zamyka oczy lub próbuje otworzyć nowy rozdział, twój obraz pojawia się w jej umyśle niczym pieczęć. Wszechświat wysyła jej stałe sygnały, piosenkę w radiu, zapach poczuty na ulicy, a nawet żywe sny, w których jest zmuszona zmierzyć się z tym, co naprawdę czuje. Jej duma jest szklanym więzieniem, wydaje się solidna, ale pęka pod naciskiem miłości, która nie pozwala się ignorować. Jeśli czujesz, że ta osoba utknęła, że energia między wami wciąż intensywnie wibruje, napisz teraz w komentarzach. Duma upada, miłość zwycięża, aby przyspieszyć proces uwalniania tej duszy. Ta dumna osoba wierzy, że przyznanie się do tęsknoty jest oznaką słabości, ale twoi duchowi przewodnicy uczą ją, że prawdziwa siła tkwi we wrażliwości. Jest wyczerpana udawaniem, że wszystko jest w porządku. Jasnowicka pokazuje, że w chłodne noce, gdy cisza jest jedynym towarzyszem, ta osoba przyłapuje się na oglądaniu twoich zdjęć lub ponownym czytaniu starych rozmów, czując ciężar w piersi, który nie pozwala jej swobodnie estranjo. Quando você está pronto? Mas o zapisał już wasze imiona na mesma posição e não podemos zmazać tego, com postanowiło niebo.
Planeje duchowy wyjawia, że ta próba pójścia naprzód jest w rzeczywistości testem wytrzymałości, który ta osoba przegrywa. Aniołowie stawiają przeszkody na każdej nowej drodze, którą próbuje kroczyć bez ciebie. Nic się nie rozwija, nic nie przynosi tej samej radości, nic nie ma tego samego smaku. Dzieje się tak dlatego, że jej dusza już uznała twoją duszę za swoją bezpieczną przystań. Duma, którą podtrzymuje, jest jak zapora próbująca powstrzymać oceaną. Ciśnienie rośnie tak bardzo, że pęknięcie jest nieuniknione. Możesz zauważyć, że nawet z daleka jej energia wydaje się zdezorientowana i chwiejna, ponieważ jej duch toczy wojnę z racjonalnym umysłem. Jest przygotowywana do całkowitego poddania się. Wiele razy zastanawiałeś się, dlaczego relacje ochłodły lub dlaczego ta osoba wydaje się tak zdecydowana, pora o tobie zapomnieć. Odpowiedź brzmi: jej strach jest proporcjonalny do wielkości uczucia, jakim cię darzy. Ucieczka była jedyną strategią, jaką jej ego znalazło, by nie czuć się zdominowanym przez tę obezwładniającą więź. Ale aniołowie zapewniają cię dzisiaj, że ta ucieczka zakończyła się w ślepym zaułku. Jasnowicka widziała, że ta osoba jest bliska momentu brutalnej jasności, w którym zrozumie, że pójście naprzód bez ciebie jest w rzeczywistości marszem w stronę pustki. Wszechświat odbiera jej wszystkie emocjonalne podpory, zmuszając ją do spojrzenia wstecz i uznania, że jesteś jedyną osobą, która naprawdę zna jej istotę. Mityczna energia otaczająca tę osobę wskazuje, że osiągnęła EMUM pantoł emocjonalnego nasycenia, w którym zaprzeczanie nie ma już mocy utrzymania jej rzeczywistości. Musisz zrozumieć, że ta nieudana próba pójścia naprzód jest mechanizmem, którego wszechświat użył, aby pokazać jej znikomość każdej innej więzi w porównaniu z waszą świętą więzią. Jasnowicka wyjawia, że podczas gdy ona próbuje projektować obraz samowystarczalności i odnowy dla świata zewnętrznego, jej pole auryczne jest pofragmentowane błaga odrodzenie. Aniołowie stróże działają jak strażnicy u bram jej umysłu, blokując każdą prowawelmentę ostatecznego zapomnienia zamieniając każde jej nowe doświadczenie w gorzkie przypomnienie o tym, co straciła, odsuwając się do ciebie. Ta dumna osoba przeżywa duchowy fenomen wymuszonego powrotu, gdzie sam los działa niczym siła grawitacji, zawracająca wszystkie jej kroki z powrotem w twoją stronę. Czuje się, jakby szła pod silny wiatr, który uniemożliwia jej pójście naprzód, ponieważ plan duchowy wycofał już błogosławieństwo z każdej ścieżki, która nie obejmuje pojednania z tobą. Jej duma, która wcześniej była nieprzeniknioną fortecą, stała się teraz jej największą tortura, gdyż uniemożliwia jej szukanie ulgi, którą może przynieść tylko twój uścisk. Jednak ten opór dobiega końca. Twoi przewodnicy pokazują, że bariera ego jest tak zużyta, że prosty sygnał, krótka myśl lub drobny zbieg okoliczności będzie impulsem. Por się załamała i przyznała, że jej życie stanęło w miejscu w momencie, gdy spróbowała zostawić cię w tyle. Jest prowadzona ku poddaniu się, które nie jest porażką, lecz jedynym sposobem na odzyskanie wewnętrznego spokoju i uznanie, że nie jesteś przeszkodą w jej rozwoju, lecz niezbędnym paliwem, por mogła naprawdę rozkwitnąć. Zanim przejdziemy do ostatecznego zakończenia tej potężnej przepowiedni, proszę Cię o zostawienie lajka, zasubskrybowanie kanału i włączenie dzwoneczka, aby ten strumień światła dotarł do wszystkich serc czekających na sprawiedliwość miłości. Wyobraź sobie teraz tę osobę próbującą odejść, ale czującą ciężar w stopach, jakby ziemia ją trzymała, podczas gdy jej serce bije szaleńczo, wołając Twoje imię. Poczuj zwycięstwo prawdy nad kłamstwem dumy. Nie musisz robić nic poza podtrzymywaniem swojego światła i poczucia własnej wartości, ponieważ wszechświat już wykonuje ciężką pracę sprowadzenia tej duszy z powrotem do rozsądku. W nadchodzących tygodniach będziesz świadkiem ostatecznego upadku mechanizmów obronnych tej dumnej osoby, która przyjdzie do ciebie ze szczerością, jaka wcześniej wydawała się niemożliwa do okazania. Przyzna ona, że każda próba pójścia naprzód była bolesną porażką, że brak twojego blasku uczynił jej życie szarym i pozbawionym celu scenariuszem. Wszechświat otworzy śluzy komunikacji, ty usłyszysz słowa żalu i oddania, które natychmiast uleczą rany zadane przez jej milczenie. Ta osoba powróci nie z wygody, lecz z głębokiej duchowej potrzeby, uznając, że jesteś jej ostatecznym przeznaczeniem, że żadna inna podróż nie ma sensu, jeśli nie ma cię u jej boku. Aniołowie przypieczętują to pojednanie boską ochroną, uniemożliwiając dumie lub zewnętrznym ingerencjom ponowne zachwianie strukturą tej unii, która teraz odradza się z popiołów z dużo większą siłą. Zrozumiesz, że czas rozłąki był ogniem rafinacyjnym, który służył spaleniu jej ego i oczyszczeniu uczucia, które dzielicie.
Przygotuj się na to, że zostaniesz doceniony jak nigdy dotąd przez kogoś, kto w najtrudniejszy sposób nauczył się, że jesteś niezastąpiony, że prawdziwe szczęście istnieje tylko w odwzajemnieniu twojej miłości. Spokój, który teraz zalewa twoją pierś, jest znakiem, że twoje oczekiwanie dobiegło końca, że sprawiedliwość niebios dokonała się w twoim życiu uczuciowym. Nowy rozdział, który wspólnie napiszecie, będzie naznaczony absolutną przejrzystością i lojalnością rzucającą wyzwanie czasowi, zamieniającą każdą łzę z przeszłości w perłę mądrości na przyszłość. Wierz w siłę przeznaczenia, ponieważ tego, co Bóg złączył, aniołowie strzegli, ludzka duma nigdy nie będzie miała mocy zniszczyć. Dojść cud materializuje się właśnie teraz. Ponowne spotkanie będzie punktem wyjścia do najjaśniejszej i najszczęśliwszej fazy twojego miłosnego istnienia. Jeśli wierzysz, że miłość jest większa niż duma, że ta wiadomość została wysłana do ciebie, podziel się swoją wiarą w komentarzach przyjmij błogosławieństwo powrotu, który jest już w drodze. Niech tak się stanie, z łaską zwycięstwem niebios, teraz na zawsze. Amen.